Prawo jest dla nich zbyt pobłażliwe, bo co grozi takiemu człowiekowi za zepchnięcie ze schodów babci, być może kiedyś twojej, albo twojej matki i obrabowanie w biały dzień? Dwa miesiące aresztu, ekstradycja, którą i tak ma w dupie, bo zaraz tutaj i tak się pojawi? Nawet jeżeli zostanie osadzony i skazany, dostanie ten rok, powiedzmy, odsiadki. To myślicie, że w kryminale zmieni swój sposób życia i patrzenie na świat? Wyjdzie i znów komuś zagrozi. Skoro więc nie jesteśmy w stanie bezpiecznie ocenić, kto jest kim, skoro wiemy, że ludzie ci muszą być edukowani w specjalnych centrach, bo istnieje ryzyko, że nie będą wiedzieli, jak się zachować, to po co nam oni tutaj? Skoro liberalni politycy sami już mówią, że trzeba zaostrzyć prawo i zatrzymywać wydawanie kart pobytu i azylów, po co ta instytucja kościelna w takim razie pcha palce pomiędzy drzwi a futrynę? Żeby znowu osłabić zaufanie wiernych do kościoła katolickiego? Nie potraficie pomagać? Przecież udowodniliście przez wiele lat, że Caritas potrafi to robić. Po co w to wchodzicie? Masowa imigracja to nie jest kwestia tylko i wyłącznie etycznego stawiania spraw. To kwestia polityczna. Jeszcze raz, ilu ludzi jesteście w stanie tutaj ściągnąć? Ilu z nich utrzymać? Kiedy wasza etyka i moralność powiedzą stop, tym ludziom już nie pomożemy? Kiedy?